Witanko, siemanko, z tej strony Zoxon i to jest kolejny odcinek z Minecraft Survival. Ten co wczoraj, dokładnie ten sam serwer. Tylko pewnie zapytacie mnie, dlaczego wyglądam... Właściwie dlaczego jestem w żelaznym secie, skoro byłem w kopalni. Bez secika, bez niczego. A to dlatego, że trochę się wczoraj wy- dużo wydarzyło po odcinku. Wiem, wiem, nie powinienem tak robić, dlatego teraz już będę starał się po prostu większość rzeczy robić z wami na odcinku. Ale plan na dzisiaj jest prosty. Musimy zejść najpierw z góry, bo nie wiem, po co tu wszedłem, a żeby tak ładnie było. To są moje itemy. Zapytacie, czemu mam jeden level, czemu mam level jeden, no... Wywaliłem się, tak można powiedzieć. Mam już tutaj kolegę na starcie, ło, ale pan kolega. Dobra, pan kolega, o kurde, łe! Nie wiem, czemu bije raz z siekiery, raz z miecza. Ale no. Ale musimy iść po drewno, bo dzisiaj... <coughs> Przepraszam bardzo, ale kaszelek mam mały. Taki katar, no ale nagrywam dla was. Dzisiaj odcinek też wcześniej. Ale plan jest prosty. Musimy dzisiaj znaleźć miejsce na bazę, na domek. Będziemy sobie budowali domeczek. Pewnie, wiem, pewnie na odcinku domek już skończę budować, pewnie poza odcinkiem, jak w ogóle zaczniemy dzisiaj, mam nadzieję. To pewnie go skończę budować już poza odcinkiem, bo nie wiem, czy wam się chce oglądać, jak będę budować dom cały czas. Raczej nie. Ale no. Więc wziąłem sobie drewienko dębowe, bo tutaj jest, no, dębowe jest przy okazji, to skorzystam i sobie je zabiorę. O, kolejne drewno. Więc wiecie, ne? Musimy sobie znaleźć do, dobre, dobre miejsce na dom. Takie fajne. Ło kurde. No a najlepiej czym wcześniej, tym lepiej. Jak widzicie, jedna osoba jest na serwerze ze mną. Czym wcześniej, tym lepiej, dlatego, bo później no mogą już nie być takie dogodne miejsca. A teraz to co, no. Pierwszy, jeden z pierwszych osób, która będzie szukała miejsca na dom, na bazę. No to wiadomo, największy wybór. I teoretycznie najlepszy. Problem w tym, że tu dosyć ciężko z drewnem, dlatego lepiej pozbierać sobie go o wiele więcej na zapas. I dlatego też wziąłem jedną sadzonkę, żebyśmy mogli sobie tam sami posadzić drzewa. Żebym mógł sam sobie posadzić drzewa u siebie. No nie, no mały zombie, musiałeś się wlecieć. Olstów zdjęty. No widzisz, proszę zostawić mnie, tylko wezmę to i wyrzucę dalej. No i dobra. Hmm.
Tak ze stak desek sobie, w sensie nie desek, tylko drewna samego sobie zbierzemy i zniszczymy owce. No nie, no jeszcze inny kolor wełny, mam już trzy różne, no nie fart. O! Wełna. Owca. Jeszcze jedna owca. I zrobię sobie beda, bo jednego beda gdzieś mam. W kopalni. Ale o tym musicie wiedzieć, bo to było poza odcinkiem. I respi się w cave'ie. O, odycy, odycy, odcinek, ale co odcinek? No, to jest, to jest mój kolega na serwerze. Bardzo dobry kolega. W ogóle mamy tutaj w planach zrobić też jakieś takie różne evenciki. Jakieś tam może P V P, a może też jakiś inny niż P V P. Wiecie, żeby nie było tu nudno. Mam w ogóle dużo sadzonek. No i wiecie. No jeszcze jakiś taki w ogóle jestem ciekawy, kiedy będzie użyta arena do krystali, bo to obsydianowy kloc to jest arena do krystali. Ale w sumie nie tylko, tam można też się bić tak o. A jak nie wiecie co i jak z tym serwerem, to zapraszam do poprzedniego odcinka. Żeby się wiedzieli, o co tutaj chodzi. No ale zasady nie są skomplikowane, to jest praktycznie zwykły survival, bo nie do końca. I robi się dzień, no i wszystko jest super. A teraz wyruszamy szukać miejsca na domek. Oczywiście musimy być za tą linią, to właśnie jedna z zasad. Yy, ale no, mówię, zobaczcie w poprzednim odcinku. Więc tak. Hmm. Możemy budować po tej lewej stronie. Mm, nie tutaj, pamiętajcie, jak będziecie widzieć to, to zawsze musimy być ludzie, tego nie ma, tej areny. I tutaj mamy już róg. No i tu mi się nie podoba, bo widzę obsydianową klat... E, e, co? Ska, ska, skaczący blok dirta. To było dziwne zjawisko i wyrzuciłem mój miecz. Ale no, w sensie niedaleko. Tu jest nawet okej. Myślę, dobra, nie, nie jest okej, bo to jest pan Creeper. Cholera, wybuch. Nie umiem bić się z creeperami, problem. Ale idziemy dalej, ponieważ jeszcze jest jedno miejsce takie, które ja widziałem, a przed odcinkiem już tu sobie chodziłem, ale gdzieś tu bym miał mieszkał, no ale to jest poza linią i nie możemy. Oczywiście możemy kawałek wjechać. I myślałem nad tym miejscem tutaj. I chyba właściwie tu zrobię ten dom. Tak mówiąc szczerze, tak, tak, chyba robię ten domek tutaj. Mhm. Robimy dom tu. Tylko pozbieram sobie trochę dirta, żeby tą dziurę tu zalepić.
A i ogólnie jeśli chodzi o to coś, co, czym się różni strefa poza linią, to tym, że tam trochę więcej dozwolonych rzeczy jest. A jeśli wiecie, to survival i praktycznie, no, oczywiście można tu się atakować, można się bić, można, nie wiem, różne rzeczy robić. Ale ja na razie nie mam zamiaru bić nikogo. No chyba, że jak z kimś się pokłócę, oczywiście w Minecrafcie się pokłócę, to wtedy tak. Na przykład jedną z zasad jest, o której nie mówiłem, to że krystale można używać wszędzie poza terenem mieszkalnym, czyli tu za linią. I nie martwcie się, może ja sam nie umiem krystali, nie umiem się nim bić. No. Ale oczywiście będę wychodzić na pewno z tego terenu. Będziemy już ruszali na przygody. Żeby oczywiście osoby, które będą farmiły krystale, miały szansę jakkolwiek ich poużywać. Wiadomo, nie? Powalczyć. Oczywiście jest arena, ale wiecie, to nie to samo. A zapytacie, dlaczego nie możemy się bić w środku? No... W ogóle czemu ja wypełniam zły teren? Co ja robię? No, nie możemy się bić tam, no bo wiecie, no. Parę, to większość osób, bo oczywiście jak wczoraj był odcinek, to były tylko trzy osoby, no ale potem po odcinku było ich jeszcze więcej, no i ogólnie tu gra dosyć będzie brało dużo osób, tylko nie zawsze może wszyscy naraz. To dlatego, że no po prostu zniszczenia byłyby duże, nie? Powiecie, no po prostu, wiesz, no sam to, że obsydian stoi, no to dobra, jakoś jeszcze się przeżyło, no ale te dziury, dużo dziur, kto by je zalepiał? No nie wiem, ja mi, mi się pewnie nie chciało, ale może bym to zrobił. Nie wiem. Ale musimy skupić się, jak ten dom ma wyglądać. Mamy kobla, żeby jakoś był ładnie. Mamy jeden piec, tylko mamy crafting. Nie mamy craftingu. No bo jak zginąłem, to straciłem część itemów. No ale większość mam z powrotem, więc... Nie wiem, wszystko jest super. Jakoś... Wszystko jest nawet okej. A więc przeróbmy sobie drewno i zróbmy z niego crafting. I postawmy piec i crafting obok siebie. Zróbmy sobie piec numer dwa i piec numer trzy i piec numer cztery. Wiecie, zrobiłem trzy, ale chodzi, że wszystkie. Stawiamy i dzielimy. Raz, dwa, tu, tu, tu zabiorę po jednym, tu zabiorę po jednym. Pyk, pyk. Mamy równo. I skraftujemy sobie łopatę. E, zapytacie, czemu nie przekraftowuję całego drewna, nie przerobię, w sensie, no nie robię go dlatego, bo...
No bo my się będziemy używali do dekoracji. I straciłem moje cztery sztabki żelaza chyba. Przy zgin-, gdy zginąłem. A, no i to jest, to już jest minus taki duży. No ale trudno, trudno się mówi. Nazbieramy sobie, nakopiemy sobie go z powrotem w kopalni. Nie ma co tutaj płakać nad rozlanym mlekiem. Musimy iść dalej. Musimy dalej sobie żyć. I zbieramy sobie piaseczek, piaseczek oczywiście na co? No na szyby, a coś innego. No coś innego na piasek niż na szyby, no. No, no jedynie do, może do kaktusów, których i tak teraz nie mamy, bo, bo nie widzę tu nigdzie pustyni. No ale kiedyś może zrobimy przygodę. Pójdziemy na pustynię. Mam nadzieję, że tak. Hmm. Dobra. Przypalamy sobie ten piaseczek, dokładnie tak. dwadzieścia jeden piasku powinno starczyć, a ja zacznę myśleć na jak zbudujemy ten dom. Dobra, materiały potrzebne do budowy. Hmm.
O kurde.
O! No widzicie, pan Antleksik jest z nami tutaj. Na Discordziku, tylko się nie odzywał, no. Wiecie, nie będziemy zmuszali, tylko...
Mam taką rzecz, że jakbyś się, jakbyś się chciał ze mną bić, to nie ma szans.
A nie, nie chcę się bić, już mówiłem widzom, że bitka to dla mnie nie niezbyt pożądana rzecz i myślę, czy nie przesadziłem trochę z wielkością.
O sz...
Nie, nie.
O kur...
Cze! Cze! Tak?
Kurczę, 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 tak, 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 kurczę, kurczę.
No, co znalazłeś takiego?
Cave, który jest gigantyczny. W skrócie.
No, też widziałem cave'a gigantycznego.
Widziałem też kobla, więc to pewnie od ciebie. I znalazłem mineshafta, w którym była bardzo ciekawa rzecz.
Nie byłem w Minecrafcie wczoraj, poza odcinkiem też widzowie, ale nic tam nie szukałem.
Nie było tego, no, nie, wcale nie było tam nocza.
Ja bym nie wiem, czy a, mi by Notch był potrzebny. I czy ja znowu zrobiłem za wielki dom?
Znaczy...
Znowu zrobiłem jakiś przewalony, owalenie wielki dom.
Dobra, lecimy.
I co ja teraz z tym zrobię?
Zbieramy po drodze to... Dobra, to jest bardzo O P, co teraz zbieram.
Na drugim piętrze pewnie zrobię jakąś część mieszkalną, czy na dole.
Mam bardzo O P rzecz.
Nie wiem, trochę wydaje mi się, że to za duże i trochę tego skopiemy.
Kurde, kejwowy pająk.
No, skopiemy, bo ja nie chcę, żeby to było za duże, bo potem będzie za dużo pustej przestrzeni, a ja nie lubię, jak tak jest.
Dobra, mam jedzenie, dobra. Zostało mi ostatnie jedzenie, chyba sobie przypalę. Słyszę, słyszę pająka. Jest to niepokojące, bo nie wiem, w której strony pójdę.
O, trochę lepiej.
Dydaktyczne obudowanie.
Trochę lepiej. Jest gites.
To jest jedzenie przepalę, dobra. Słyszę pająki. Co nie jest dobrą rzeczą. Options. Music and sound.
W ogóle będą też pewnie live'iki robione stąd. Czemu ja to kopię? Czemu ja to kopałem sikierą? No nie wiem. Nie wiedzą.
Odkleja totalna.
Raz, dwa, trzy, cztery. A może jeszcze jedną bym zrobił, żeby... No, chyba jeszcze jedną zrobię, żeby te szyby były równe. Może to już nie będzie za wielkie. No dobra, robimy.
Zjem kurczaka.
W ogóle to coś teraz w tym cave'ie?
O, to jest kolejny spawner! O kurde, o kurde. O kurde, o kurde, o kurde. Ale laguje, ale laguje, ale laguje, ale laguje, ale laguje.
Nie wiem, co tam się dzieje. A mi akurat nic nie laguje.
O Jezus. Chciałem tą spawner przejść, go zniszczyć. O kurde, dwa.
No. To jest taki trochę nudnawy odcinek, bo nic się tu za bardzo nie dzieje, poza tym, że buduję.
Ja nie mogę.
No ale wiecie.
Ale dobra, muszę zrobić jedną rzecz.
Takie odcinki muszą być.
Która mi ratuje dupę, czekaj.
I teraz będzie można zrobić szyby, ale trochę za duże to chyba zrobiłem. Tak, bo no i znowu kolejną zmianę robię, obniżamy to.
Robi się noc, a ja nie mam łóżeczka. Słabo.
Kurde. Mam lekki przypał.
Mm, jaki?
Taki, że <coughs> jest y, z pięć, z pięć spiderów, y, tych cave'owych, y, a ja się schowałem w boksie i nie wiem, jak wyjść. Mam kraksę po prostu i tyle ci mogę powiedzieć. Mógłbym ten blok zniszczyć, teoretycznie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Mógłbym go zniszczyć i zamienić na taki zabić.
sześć.
Jeszcze jeden chyba gdzieś tutaj będzie. Coś zabuduje. Z tej strony, żeby mi to nie wyskoczyło.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest środek, są podwójne drzwiczki.
O, się boję. Stąd wyjść. Musiałem się tam jakoś podkopać, żeby jakby im ten spawner zniszczyć. Czy zombie do tego brakuje?
To chyba trochę za duże. Dobra. To, że tak się też mało odzywam, ale to się tu skupiam na gierce trochę. Taki domek chyba starczy. Dobra, nie, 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 chyba jednak. Zobaczmy, jak to by to wyglądało.
Ich, ile ich tam jest? O, o Jezus.
No, chyba taki będzie, będą takie okna. Dobra, tak robimy. Mamy, nie mamy kobla, uj.
Jezus.
To idziemy po... Przydałby się dzień i przydałoby się zrobić skrzynkę.
O, mm. No nie mam łóżka, więc ci nie pomogę z dniem.
Też nie mam.
Nie. Więc...
No to pasy takie na razie.
Ale... Rob chyba jolo. Ty chyba jolo. Ja to szybko.
O kurde.
Właśnie, przecież ja będę tej siekiery używał, kamiennej, nie będę marnował tej, co ja robię. Wiem, że powinienem zrobić glass pane'y, ale nie chce mi się, będę mieć takie normalne. Ja coś tu nierówno mi wyszło, czy mi się wydaje? No, jest nierówno, a myślałem, że będzie równiutko.
Udało się, dobra, zniszczyłem im spawner.
Dobra, w takim razie drzwi będą pojedyncze, no co, widzowie, nic nie zrobimy z tym.
Dobra, z-, dobra, udało się. Mają pojedynczy drzwi, dobra. Jeszcze szybko tylko to.
Czy ty, o jaki pojedynczy drzwi?
Dobra.
Czy ty mówisz o moich pojedynczych drzwiach?
O kurde. Nie, z-, nie, chodzi o to, że zniszczyłem spawner pająków cave'owych.
Mhm.
O to mi chodzi.
A ty z kim w ogóle masz, masz jakiś z kimś sojusz albo taki na stałe, czy tymczasowy?
Nie, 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 nie. Z nikim, z nikim.
Rozumiem.
Tymczasem mam chyba tylko z Xeliasem, więc...
Teraz jest taki ogólny nasz też kolega na tym serwerze, a tylko ja on był poza odcinkiem. Ja nie mam z nikim też w sumie sojusz.
Ile tu ich jest? Pięć pająków w jednej klat-, kratce było naspamione.
Dobra, ej, mi się podoba to miejsce, które wybrałem. Bo o tym tu to nie zwróciłem na to uwagi, co tutaj jest.
Jeszcze jeden pająk gdzieś tu jest. Tam jest, dobra. To luz. Zbieram więcej tego czegoś, czego nie mogę powiedzieć, co to jest, bo nie chcę się zdradzić z moją O P bronią.
A, wiem, chyba zbierasz te stalaktyty, nie?
Możliwe.
No. A, widzisz, widzisz. Przewidziałem.
Kto chce i ty, kto chce i ty, to a na czasie.
<laughs> Ja nie mogę, no nie wiem.
Tepnie się?
Ja nie wiem, nawet gdzie jest komenda T P A. Nie ma.
Nie ma. Kurde.
Nie ma.
Aj.
Nie ma, napisałem nie ma.
Nie ma nic.
Tu, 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 tu. Ile już mamy? Mamy już dwadzieścia mi-, mamy już dwadzieścia jeden minut nagrania, a ja nawet nie jestem w połowie budowania domu.
Dobra.
No trudno, jeszcze dokończę, jeszcze trochę. Uuu, kurde, o, ho, ho.
Te... Widzowie się nie obrażą. Widzowie się nie obrażą, jak będzie dłuższy.
Dobra, ten creeper musi iść za mną, bo ja nie chcę, żeby mi wybuchał przy domu.
On, co? On nie musi wybuchać.
Zginął, dobra.
On nie musi wybuchać.
No nie wybuch, nie wybuch. Łuk se zrobimy jak mamy, no nie mamy jeszcze trzech nici. W ogóle szkielety same się pozabijały.
Ja mam dwadzieścia jeden nici, więc wiesz.
No bo ty tam masz pajączki. No widzowie, może jest ciemno, trudno, ale idziemy budować dalej nasz domek.
Chyba. O, węgiel!
Węgiel akurat zbiorę, bo nie mam węgla.
Słyszałem go.
Kogo?
Mały gnój. I to dwa! Przepraszam za brzydkie słowa.
Współczuję ci.
Małe dziady, będę mówić małe knypki, a nie tak brzydko jak powiedziałem, bardzo was przepraszam.
Szczyle.
Małe dziady. Mały zombie. Pot, nienawidzę go.
Każdy, kto ma pl-, kto ma plus, ten sus.
Ale to nie TikTok. To nie jest TikTok.
Zdaję sobie z-, zda-, zdaję sobie z tego sprawę.
No no, widzowie, a przy okazji żebranie o łapkę, zostaw łapkę jak chcesz. A nie jak nie, to trudno. I subika.
A jak nie, to yy, zostaw.
To nic się nie stanie! Nic się nie stanie.
A jak nie, to zostaw.
Ale proszę bardzo cię, byłoby mi bardzo miło, gdybyś zostawił.
A jak, a jak nie, to zostaw.
To, to, to nie miało sensu, ale okej. Dobra, koniec, koniec już tego, koniec tego żebrania, bo nie wychodzi.
Właśnie o to chodzi. YouTuber, YouTuber, który się reklamuje, to zawsze mówi bez sensu. I później mu dają łapki w górę.
No. W moim przypadku jest tak trochę, bym powiedział, nie wiem. Nie no, ale pod ostatnim filmikiem zostawiliście jeszcze łapki w górę, to i tak dla mnie dużo. No przynajmniej ktoś zostawił.
Jednak, jednak nie jesteś na odcinku.
A dlaczego?
Widzę jak, widzę jak zabijać zombie na powierzchni. Bo wi-, widać te paski zdrowia.
E, co? Ale ja nie zabijam zombie na powierzchni.
Widać... Nie wiem, ale zabijasz coś. Co, widzisz coś?
E, ja, ja buduję w tym.
No, nie waż! Nic nie mówiłem, nic nie mówiłem.
Ja, okej.
Ale nie. Widzę pasek, jakbyś coś kogoś uderzył, jakbyś coś uderzył, jakieś zwierzę.
Okay. Nie wiem, ale to są trzy creepery blisko mojego domu. Nie, nie, widzi mnie, widzi mnie. Nie, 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 nie.
Kurde, ale no.
Widzowie, dobra, widzowie.
Ale wielki jest ten mineshaft.
On tu gdzieś jest? Jest tu! Co za dziad! Pod domem mi łazi. Nie! Sorry, że tak krzyczę, widzowie, ale nie creeper.
Mam mega O P rzeczy.
Dobra, ja mam pomysł.
On nie wyrabia psychicznie po prostu. Ja zrozumiem tego.
Wyrabiam, wyrabiam, widzowie. Teraz robimy... Odciągamy, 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 no, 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 no.
On jest, on jest, on jest nieprzyzwyczajony do grania w Minecrafta, on nie umie grać w Minecrafta. No dobra, nie no, umiesz. To jest tutaj, dobra.
Zależy, co umiem w Minecrafcie. Creeper leży, zombie leży.
Kryst- Krystale? Nie.
No nie, o krystalach nawet... Nie, o krystalach nie rozmawiajmy.
Ja umiem krystale. Nie będę się chw-, nie będę się ch-, nie będę się chw-,
O, tak. Nie będę się chwalił. Nie będę się chwalił, ale umiem na, umiem na krystale, tak, tak. Nie no.
Dobra, spły-, spływam lawą w dół.
I musielibyśmy zrobić jakiś prowizoryczny dach, ale czy ja mi się chce robić schodki? Myślę, że nie.
O kurde, spadłem. Tam się nawet świat nie renderuje, bo ten Ternos ma takie... O, sorry, dobra, nieważne.
Ej, zrobiłem, dobra, a jednak widzowie robimy schodki. Bo mi się zachciało.
Ja mam plan, że zrobię domek na drzewie.
Ja dawno nie robiłem schodów na survivalu.
Jestem, już jestem na bazalt... Jestem tak nisko, że przesada. O, ho, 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 ho.
Czy ty jesteś w netherze?
Hu, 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 nie, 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 nie jestem w netherze.
To jakim cudem jesteś na bazaltówie, skoro nie jesteś w netherze?
Eee, bo tak. Jakoś jestem.
Czy tobie się bloki pomyliły?
Nie. No jest, dobra, no jeśli wejdzie, jestem, no. Na netherze. Ja wychodzę z netheru, bo już wiesz.
Zaraz będzie koniec odcinka, bo nie chcę już was zanudzać tym budowaniem, budowaniem.
Trzeba robić cięcia.
No, jakbym umiał to robić, jakbym umiał montować, to oczywiście bym żero, oczywiście bym...
Ja, ja mam tylko cięcia na TikToku robić, więc.
Tak, to, to jesteś i tak, i tak więcej ode mnie. Jeśli chodzi o montowanie, to słabo mi idzie. No ale dobra, widzowie. E, co tu się... Co? Ej, boję się.
Czego się boisz?
W moim domku tak po prostu pojawiło się ciasto. Widzowie.
Creepy.
Widzowie, creepy, creepy. Creepy, dobra, ale tym dziwnym akcentem zakończymy nasz odcinek.
Creepy, creepy.
Przy tym cieście.
Nie, stój, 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 stój. Skończ za minutę.
Nie mogę, no za co, co, czemu za minutę?
Bo jestem w kewie, może znajdę diamenty.
Dobra, nie widzowie, musimy kończyć odcinek, bo już tak was zanudzam. Prawie trzy go-, prawie trzy godziny odcinka, no, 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 chciałbym, chciałbym robić tyle. Ale dobra, to byłoby na tyle, widzowie. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mamy jakieś dziwne ciasto w domu. Tak po prostu. Pojawiło się dziwne ciasto. A ja dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcineczku. Siemano!